Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Daily, w którym będę wypowiadać się na kontrowersyjne jeździeckie tematy. Mam nadzieję, że wczorajszy odcinek przypadł Wam do gustu. Jeżeli jeszcze go nie oglądaliście, to koniecznie wejdźcie tam i nadróbcie. A dzisiaj porozmawiamy sobie o podziałach między jeźdźcami, czyli naturalsi, klasycy, ujeżdżeniowcy, skokowcy, westowcy i tak dalej. Zanim jednak przejdę do tematu odcinka, to standardowo zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka, aby się nie pogubić i nie stracić kolejnego odcinka i zostawienia łapki w górę, jeżeli materiał Wam się spodoba, a tymczasem przechodzimy do omawiania tego tematu. W ostatnich 20 latach jeździectwo mocno podzieliło się na przeróżne nurty jeździeckie, co można zaobserwować na przykład na wszelakich forach internetowych. I myślę, że to właśnie w głównej mierze internet tak bardzo przyczynił się do rozpowszechnienia tego zjawiska. Jest to spowodowane tym, że każdy dosłownie może znaleźć grupę, niszę dla siebie i w niej pozostawać, łapać z tej danej niszy informacje i ogólnie obracać się w jakimś konkretnym towarzystwie. Czy jest to dobre? Moim zdaniem ma to więcej wad niż zalet, ale o tym właśnie sobie dzisiaj porozmawiamy. A głównie skupię się właśnie na tych wadach, bo moim zdaniem podziały w większości są właśnie dużo gorsze niż łączenie się i wspieranie w jednym konkretnym celu. Więc chyba pierwszą, największą wadą jest bańka informacyjna. Obracając się w danej niszy, będą do nas docierać stale informacje, jakieś badania i artykuły, które raczej będą potwierdzać to, co uważamy, w co wierzymy i komu ufamy. Co za tym idzie, będziemy coraz bardziej utwierdzać się w tym przekonaniu, że to ten nasz nurt jeździecki jest tym dobrym i jest tym najbardziej poważnym i mamy najlepsze metody i w ogóle wszystko najlepsze. Naturalsi będą czytać artykuły i wypowiedzi o tym, że to metody Montiego Robertsa są najlepsze, a sportowcy będą głównie czytać informacje na temat świata sportu. Będą czytać wypowiedzi sportowców, a najchętniej tych właśnie z ich dziedziny jeździeckiej. I tutaj mówię tylko o tych ludziach, którzy lubią się jakoś konkretnie określać, szufladkować i dochodzić tylko do jednej określonej grupy, a nie tych osobach, które faktycznie są jakimiś reprezentantami danych grup jeździeckich. Bo jest pewna różnica między samowolnym szufladkowaniem się i przydzielaniem do jakiejś jednej grupy, a tym, że po prostu do niej należymy, no bo dajmy na to, skoro skaczemy przez przeszkody, no to jesteśmy mimo wszystko, <laughs> nieważne co byśmy chcieli, skoczkami. I przez taką sytuację każda z tych grup, każdy z tych nurtów będzie siedzieć we własnej bańce informacyjnej i nie będzie przyjmować tych informacji, które są z zewnątrz, czyli z jakichś innych nurtów. Błędne, a także prawidłowe przekonania, zgodne z jakimiś badaniami najnowszymi oraz wiedzą naukową, mają wszystkie te grupy i trzeba się z tym zwyczajnie pogodzić. Żaden nurt, żadna dyscyplina czy żadna metoda nie jest zawsze w 100% zła czy dobra. Kluczem oczywiście jest to, jak je wykorzystujemy, jak do nich podchodzimy I jaki stosunek mamy do osób z innych nurtów czy wykorzystujących inne metody. Drugą wadą jest elitaryzm. W zasadzie każda z tych grup, szczególnie fanatycznych, uważa, że to oni są najlepsi, mają najlepsze metody, a cała reszta to banda idiotów. Napędza to naprawdę mnóstwo jadu i toksyczności w środowisku jeździeckim, mimo że w rzeczywistości najmądrzejsi są ci, którzy czerpią z każdego nurtu i z każdej metody po trochu i są w stanie z nich wyciągnąć to, co najlepsze. Ci, którzy zamykają się tylko w jednej grupie i nie chcą słyszeć ani czytać o tym, co jest w innych i uważają tylko siebie za najlepszych, stoją w miejscu i raczej ciężko im będzie się rozwijać w takim stopniu jak ci, którzy potrafią czerpać wszystko, co najlepsze ze wszystkiego. Najlepszą metodą jest dowiedzenie się w życiu jak najwięcej i po prostu przesianie tego wszystkiego przez odpowiednie sito i wyczerpanie z tego najlepszych informacji, które nam pomogą najlepiej, najszybciej, najbardziej efektywnie się rozwijać. I taka osoba, o której teraz mówię, nigdy nie powie, że dany nurt czy dana metoda jest lepsza bądź gorsza. To chyba, że wiadomo, ktoś wykorzystuje metody, które są dla koni krzywdzące i są po prostu niemoralne bądź nieetyczne. No ale nie mówimy o takich rzeczach, tylko po prostu o różnych podejściach do danego tematu. I ten elitaryzm w jeździectwie nie tyczy się tylko sportowców, jakby się mogło niektórym wydawać, bo również wszystkie inne grupy uważają, że to oni są najlepsi, najmądrzejsi i wszystko robią najlepiej, a inni są B. I po trzecie, zbędne podziały. Jeździectwo i praca z końmi powinna przede wszystkim dawać przyjemność i profity koniom, a także jeźdźcom. Niezależnie od tego, czy pracuje się głównie z ziemi, czy skacze, czy jeździ na zawody, czy tylko w tereny. W zasadzie wszyscy, którzy chcą dobrze pracować różnymi metodami, chcą po prostu dobra koni, chcą je rozwijać, chcą, żeby one się dobrze czuły, dzięki czemu jeźdźcy będą mogli czerpać profit w postaci jazdy konnej z jak najmniejszą szkodą dla konia. I tak naprawdę wszyscy normalni jeźdźcy właśnie taki mają cel. Nieważne, czy określają się jako naturalsi, biomechanicy, klasycy, westernowcy czy inni owcy. I tak naprawdę większość z tych nurtów i grup ma te same fundamenty, które leżą gdzieś tam lata wstecz, a mimo wszystko powstały jakieś zbędne podziały i podgrupy, które starają się nawzajem sobie stale udowadniać, kto jest lepszy i mądrzejszy. Wymarzona byłaby utopia, w której każdy potrafi ze sobą bez uprzedzeń rozmawiać, wymieniać się doświadczeniami i czerpać jak najwięcej z wiedzy każdej osoby. Ze względu na specyfikę i naturę ludzi jest to raczej niemożliwa rzecz do zrobienia. Jednak chciałabym osobiście, Aby każdy był w stanie podchodzić do siebie z szacunkiem i zaakceptować fakt, że w każdym nurcie, w każdej grupie i metodzie znajdują się zarówno rzeczy dobre, jak i złe. Tak samo jak i w naszej. I zaakceptować to, że poza danym kręgiem również może toczyć się dobre dla jeźdźca oraz konia jeździectwo. Że to, że coś jest inne, nie znaczy od razu, że jest gorsze czy złe. No i najlepiej po prostu, żeby takie podziały i bańki informacyjne nie istniały, bo zwyczajnie ograniczają one rozwój. Fajnie jest dzielić się w grupy podobne przekonaniami czy metodami jeździeckimi, jednak jeżeli dochodzi już do takich sytuacji, w których nie skupiamy się na sobie i na tym, aby siebie ulepszać, a raczej na tym, aby pokazywać, że to czyjeś metody są słabe i udowadniać to stale, no to już jest coś nie tak i moim zdaniem takie akcje, takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Osobiście staram się w żaden sposób nie określać, nie nazywam się naturalsem, mimo że część osób w taki sposób mnie określa, ponieważ sporo pracuję z ziemi, czy też dajmy na to bez wędzidła. Nie nazywam się też skoczkiem czy ujeżdżeniowcem, bo nie czuję takiej potrzeby, raczej chcę siebie i konia szkolić wszechstronnie i w sumie fajnie by było, żeby każdy miał podobne podejście i był w stanie czerpać ze wszystkiego jak najwięcej dobrego, bo nieskromnie stwierdzę, że jest to chyba najbardziej racjonalne rozwiązanie, którym nie ograniczają nas te bańki informacyjne, ten elitaryzm oraz zbędne podziały. Ale jestem ciekawa, jak Wy na to patrzycie, co o tym wszystkim sądzicie. Oczywiście dyskusja w komentarzach jest otwarta i zapraszam Was na dół do komentowania. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz bańka. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli materiał Wam się spodobał. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, do jutra i cześć!